Unboxing Wektora.
Wektor.
<laughs> Fero miał coś innego robić, ale nie, mo nie może się pohamować, żeby nie zajrzeć.
Do Lynxa. Dokładnie. Zabaweczki, zabaweczki. No, ale tego mi brakowało na tych wyjazdach. Kabelki. Firmowa ściereczka papierowa. Tak jak koszulki dają, to tutaj dostałem takie coś. Jaka słodka. No to jest po prostu połowa firmowej. I tak samo połowa wagowo. Mega.
A ty je wcześniej nie widziałaś, pierwszy raz trzymasz w ręku.
Nie, pierwszy raz widzę tak. Tak.
Miałeś tylko Wektora siedmioamperowego na sto woltów.
Dokładnie.
No, prawie dwa razy większy jest. No, dwa.
Nadal to jest połowa tego, co ja woziłem ze sobą w plecaczku po Bieszczadach. To jest naprawdę zajebiste.
Czyli tyle tego unboxingu.
No, teraz trzeba podłączyć i <laughs> zapierdalać. pięćset osiemdziesiąt osiem gramów. Stuwoltowa pięć na dziewięć. Teraz stuwoltowa trzy na pięć. Niecałe pół kilo.
Ten przełącznik.
Wektory.
Przełącznik tutaj jest.
Oba wektory.
Między, między, tutaj między pięć a dziewięć przełącznik, a tutaj przełącznik jest między, między trzy a pięć. Tutaj pokazane, zaznaczone w jakiej pozycji, w jakiej pozycji ile amper. A teraz mierzymy co?
Teraz mierzymy sto pięćdziesiąt jeden, czyli linksowo-S-owe, e, L-owe. To jest pięć na dziewięć.
dziesięć, nie, to jest dziesięć na pięć.
pięć na dziesięć.
dziesięć na pięć,
No, ona jest dużo większa.
sto pięćdziesiąt voltów.
Znaczy troszkę cieńsza.
Ale ona jest cieńsza. No, troszkę, troszkę cieńsza, cieńsza.
No, trochę tak. Troszkę, znaczy dłuższa o jakieś trzydzieści procent. I cięższa.
Zastanawiam się, czy by ona do tej torby weszła.
I cięższa, bo z kablami, tu są też, jest porządniejszy kabel dużo. I z kablami waży to cudo osiemset osiemdziesiąt, osiemset siedemdziesiąt osiem gramów.
Czyli dobra, powiedzmy to waży dziewięćset gram, a tu pięćset i sześćset, tak? tysiąc sto.
Tak.
Czyli ten zestaw jest e, cięższy o dwieście gramów. Zgadza się? Ten.
Chyba tak.
Zestaw do Shermana czternastoamperowy, kilogram sto, ale może być sześćset gramów, a może być pięćset gramów. To zależy jaki profil podróżującego.
To jest jeszcze fi-, firmowa Lynxowa. Firmowa Lynxowa, oryginalna tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt.
Też tragedii nie ma.
Tragedii nie ma, ale ona jest wielka jak krowa.
Ty, ona waży sto gramów tylko ciężej niż te dwie moje.
No ale jest, ona ma tylko pięć amper.
Aha.
I jest ogromna.
Czyli pięć amper to samo to, co, co tutaj w pięciuset gramach yy, zawarto.
Co ta kanapeczka, dokładnie.
No to rzeczywiście kanapka, bo to jak dwie paczki papierosów, jak ktoś, ktoś kiedyś palił, pamiętam.
No. A to, a to jest po prostu wielkie bydle.
No połóż ich obok.
Jest, jest, nawet nie ma jak położyć ich obok, bo to jest w ogóle nieporównywalne.
No to jeszcze trochę dalej, bliżej.
No tylko to jest sto woltów, a to sto pięćdziesiąt, nie?
A zważmy jeszcze te...
A jeszcze jest straszliwie głośna.
A to w ogóle cichut... A to ta twoja cicha jest?
Ta e, Wektora, tak, bardzo. A ta pięć na dziesięć jest spoko.
A czy ona grzeje mocno? Wy, wy, ciepłe powietrze wychodzi ciepłe z niej? Bardzo?
Nie zauważyłem.
Bo my jesteśmy teraz w kamperze, a jak e, te ładowarki włączam, nawet tą małą, to zajebiście ogrzewa pomieszczenie, bo u mnie ciepłe powietrze stąd idzie.
Nie, nie. Mhm.
No i serio, jakbym te dwie podłączył, to bym mógł bez webastu nagrzać wnętrze.
Mhm. No nie, no to, to, to tak nie zauważyłem. To już bardziej przetwornica mi grzeje powietrze w, w wanie niż, niż sama ładowarka.
Zważmy jeszcze te dwie bez kabla zasilającego. To ładowarki osiemdziesiąt cztery wolta, pięćset watowe od eunycycles, tak to się mówi? I to są ładowarki inteligentne. Bardzo dobre zresztą. Nie będę ich sprzedawać, bo one idealnie
Bez kabla można dołożyć kabel, żeby było sprawiedliwie. Z oryginalnej Lynxowej jest taki sam kabel.
nie za długi.
Nie, on jest krótki.
Bardzo dobrze.
On jest króciutki.
No.
Więc to jest takie oszukaństwo trochę na wadze, bo w Wektorze są dłuższe kable. I ona waży, to jest, tylko nie wiem, która to jest, trzeba sprawdzić. Czy to jest osiemdziesiąt cztery? Yy, to jest setka.
Wydaje mi się, że setka jest yy, lżejsza.
tysiąc sto.
Czyli podobnie do oryginalnej, do oryginalnej Lynxa, tak?
Mhm.
Tyle, że mniejsza sporo jest.
Tylko że jest dużo mniejsza.
Jeśli byśmy tak położyli jedną obok drugiej, to
Ta Lynxowa jest naprawdę
tej samej grubości, ale
w jakiś sposób jest strasznie nieporęczna. Być może to jest kwestia tych ostrych kantów, długości, wszystkiego.
gdzieś tyle jest dłuższa i też tutaj jest ona większa.
Jak się ją do plecaka włoży, to właściwie można być pewnym, że przy pierwszej glebie będzie dziura w plecaku albo w plecach.
O, właśnie.
A to jest osiemdziesiąt cztery wolty i tysiąc dwieście też waży.
I tam tysiąc dwieście, tak?
Tak.
Czyli one ważą identycznie.
Mhm, tak samo. No i spoko. Więc na poprzednim filmie trochę mnie poniosło z tym, że dwa razy, dwa razy lżejszy jest Wektor.
Nie, no to wiesz, to takie koloryzowane trochę było, bo wyjąłeś z pudełka, to tak.
<laughs> No ale to różnica jest po prostu bardzo duża, jeśli chodzi o to, w jaki sposób to można obsługiwać, trzymać w rękach.